Siemanko, moi drodzy, z tej strony Tasiek i w dzisiejszym materiale pokażę wam, jak przygotować wasze konto w Pokemon TCG Online do migracji do Pokemon TCG Live. No niestety, nadszedł ten czas, w którym nasze konta na Pokemon TCG Online warto już przetransferować, przemigrować na Pokemon TCG Live. Dlaczego mówię niestety? A to dlatego, że Pokemon TCG Live nie jest jeszcze zupełnie przystosowany do gry. Mnóstwo jest tam błędów logicznych, mnóstwo jest tam błędów w zasadach, karty działają nie tak, jak powinny i tak dalej, i tak dalej. Ale nie o tym miał być dzisiejszy materiał, tylko o migracji. Dlaczego warto w ogóle się przygotować? No głównie dlatego, żeby mieć dobry start w Pokemon TCG Live, bo tam tradowania kart nie będzie, nie będziecie kart wymieniać z innymi graczami, będziecie je tworzyć jak w innych karciankach typu na przykład Hearthstone. Dlatego zanim zaczniecie sobie myśleć o migracji, warto sobie dobrać, wytradować to, co jest najbardziej dla Was potrzebne już teraz. No bo graczy będzie coraz mniej, no i będzie też coraz trudniej to zrobić. A co wytradować warto, to zaraz Wam oczywiście tutaj opowiem. Na początku może zobaczmy, co będzie transferowane tak naprawdę do Pokemon TCG Live. Będą to oczywiście karty z dodatków Sword and Shield oraz Sun and Moon, czyli z całych tych serii. Karty z XY oraz Black and White będą przenoszone dopiero przy wyjściu gry, ale nie będą grywalne tak naprawdę do przyszłych update'ów, więc gracze Expanded nie są zadowoleni, bo nie będzie można grać Expanded na Pokemon TCG Live. Przenoszona będzie jedna kopia kart Ace Spec, Prism Star, Pokemon Star i jedna kopia każdej części Pokemonów V-Union, a także 59 kopii energii. Nic więcej nie zostanie przeniesione i oczywiście przeniesione zostaną 4 kopie każdej karty, którą macie. Jeżeli macie, powiedzmy, nie wiem, 8 Lugii V, no to 4 Lugie zostaną przeniesione, a 4 wam przepadną, dlatego warto się ich pozbyć i warto je wymienić na na przykład pakiety. A dlaczego, to zaraz się dowiecie. No i z akcesoriów też również kilka rzeczy będzie przeniesionych. Co nie zostanie przeniesione, to karty z serii Heart Gold i Soul Silver, oryginalny starter packi z tutoriali i tak dalej, i tak dalej. To wszystko możecie sobie tutaj przeczytać. Link oczywiście znajdziecie w opisie. Nie przeniesione zostaną też nieotwarte produkty i zestawy, ale to jest bardzo ważne. Ponieważ one nie zostaną przeniesione, ale dostaniecie za nie kryształy, czyli dostaniecie za nie tak jakby walutę, która jest dostępna w Pokemon TCG Live i służy ona do zakupowania boosterów ze sklepu tamtejszego lub na przykład Battle Passów. No i oczywiście, tak jak tutaj widzicie, najbardziej opłaca się mieć ponad 125 nieotwartych przedmiotów. 125 lub więcej, wtedy dostaniecie 12 400 kryształów. No i jeżeli nie chcecie, żeby wam to przepadło albo zamieniło się na kryształy, no to oczywiście musicie te boostery otwierać. Które rzeczy będą się liczyły, które produkty będą się do tego liczyły? Wszystkie oprócz wymienionych tutaj, czyli nie będą się liczyły boostery z dodatków Heart Gold, Soul Silver, nagrody w skrzynkach, czyli te Uncommon Chesty, czy też Holo Rare Chesty, to się bodajże tak nazywa, i boksy z przedmiotami do awatarów.
Co zostanie przeniesione? No jeżeli będziecie mieli więcej niż, tak jak mówiłem, 4 karty, powiedzmy jakieś, 4 warianty jakiejś karty, no to to nie zostanie przeniesione, dlatego mówię, warto się tego pozbyć już teraz. Jak ja przygotowałem swoje konto do przeniesienia na Pokemon TCG Live? Jak możecie zobaczyć, tutaj mam sporo boosterów, które są po prostu nieotwarte. Mam 70 boosterów Silver Tempest, 24 Astral Radiance, 21 Crown Zenith i tak dalej, i tak dalej. Jak to wszystko podliczyłem, to jest tutaj ponad 125, tak? Bo to jest 70, to jest 94, 115, 124, 125, 126. Mam tego trochę więcej, bo wiecie, jak się okaże, że coś tam źle policzone jest co do jednego, to wtedy będę marudził. I to jest ten zestaw, który chciałbym przenieść, żeby otrzymać za niego kryształy. Ale oprócz tego poczyniłem jeszcze coś takiego, że wytradowałem możliwie jak najwięcej playsetów z dodatku Celebration. Jak sobie zobaczycie tutaj, to nie mam tutaj, nie wiem, tu mi brakuje dwóch Groudonów, jednego Kyogre, jednego Solgaleo, tam Zacianów, Zamazenta V i tak dalej, i tak dalej. Tego mi brakuje, złotego Mew, ale nie o to się rozchodzi. Dlaczego warto wytradować jak najwięcej kart z dodatku Celebrations? Dlatego, że to jest bardzo mały dodatek, co oznacza, że jest w nim bardzo mało kart. I jeżeli jest w nim bardzo mało kart, to otwierając potem boostery już w Pokemon TCG Live, dostaniecie więcej kredytów, bodajże to się tak nazywa ta waluta, która służy do wytwarzania kart, bo w Pokemon TCG Live, jeżeli posiadacie 4 kopie danej karty i wydropicie z boostera piątą, szóstą, siódmą, to ona jest od razu przemielana, zmieniana na kredyty i tymi kredytami możecie zarządzać, tworząc sobie karty. Nie wiem, czy to się nazywa kredyty, wydaje mi się, że to są kredyty. Więc warto mieć jak najwięcej właśnie kopii kart, co najmniej 4 kopie każdej karty z tego setu, żeby potem kupując boostery Celebrations już w apce TCG Live dostawać po prostu dużo kredytów w bardzo łatwy sposób i móc sobie wytworzyć tak naprawdę całą kolekcję od zera praktycznie. No i przychodzi właśnie ten moment, w którym chyba wypadałoby kliknąć przycisk Migrate na Pokemon TCG Live. Nie ukrywam, trochę się boję. Trochę się boję tego, że to wszystko nie wyjdzie, albo że coś przegapiłem, albo że dostanę czegoś mniej, no ale dlatego robię to na odcinku, żebyście wy to widzieli. A to jest jeden z powodów, dla którego trzeba się już przenosić na Pokemon TCG Live, bo najnowszy dodatek Scarlet i Violet w Pokemon TCG już nie będzie dostępny w Pokemon TCG Online i w ogóle TCG Online nie będzie już wspierane i to wszystko tam po prostu by zostało i tak dalej, i tak dalej, więc no nie, choć niechętnie to robię, to liczę na to, że no może jak wyjdzie już oficjalnie Scarlet i Violet, co w sumie będzie się działo bodajże jutro, 31 marca, no to może wtedy zacznie to wszystko działać.
Krzyżuję palce, trzymam kciuki, zobaczymy, jak wyjdzie. No a fajnie by było, jakby się ta gra w końcu odpaliła. Tak wygląda Pokemon TCG Live dla tych, którzy nie widzieli. Tutaj jest niby beta expanded, ale nie wiem, czy to działa. Ogólnie dzisiaj też chyba wszystkie deki ze standardu, które ktokolwiek miał i używał, to nie działają, ponieważ rotacji jeszcze nie było, ale wewnątrz gry rotacja już nastąpiła. Więc tak naprawdę nie mamy nowych kart, nie mamy powiedzmy, znaczy nie mamy na przykład w ogóle czemu to jest zablokowane, skoro Pokegear nie wyrotował, to jest też dobre. Nie mamy już Quick Balli, nie mamy też Nest Balli, bo jeszcze nie zostały wprowadzone, ale mniejsza o to. Dobrze, gdzie tu się klika ten przycisk Migrate? Nieważne. Settings. No i mamy duży przycisk Migrate. Miejmy nadzieję, że to zadziała tak, jak myślę, że zadziała. No cóż, trochę szkoda, bo przepadnie cała moja kolekcja, którą mam od bardzo dawna i zostaną tylko pojedyncze karty w niektórych przypadkach. No ale potwierdzam migrację. Jestem ciekaw, ile to zajmie. Trwało to dosyć krótko. <laughs> Trwało to może niecałe półtorej minuty. I jak zobaczycie sobie, jak się tylko przesunę nieco niżej, no to moje konto zostało tutaj zwiększone, tak? Mam 13 tysięcy kryształów, czyli dostałem te obiecane 12 600 i też dostałem tutaj jakieś kredyty, nie wiem za co. Mam nagrodę w Battle Passie, też nie wiem za co, ale okej, odbiorę sobie. No i teraz, jak sobie wejdę w deck, nie wiem zupełnie, jak można tutaj przeglądać rzeczy, które mamy. Chyba trzeba wejść w Create a Deck i dopiero jak wejdziecie tutaj, tutaj mogę posortować sobie po expansion, mogę, jakieś filtry tutaj są. Jak widzicie, ja totalnie się na tym nie znam. Totalnie nie wiem, jak to ma działać. Jest Celebrations, dobrze. 19 kart. No i jak widzicie, te karty, które miałem tam, mam też tutaj, tak? No i teraz, żeby wam pokazać, że ten, powiedzmy, trik działa, wchodzimy sobie do sklepu. I tutaj mamy expansions chyba. I teraz czekajcie, czy tutaj trzeba to jakoś... Tu można to chyba zmienić. Celebrations? 20 na 24, nie wiem, co to znaczy, ale tutaj mamy te pakiety po 6 kart, po 6 boosterów i chyba to się najlepiej opłaca z tego, co widzę. Nic innego tutaj nie widzę. Jeszcze wejdę sobie w bundles. Może tu jest jakiś fajny bundle z kartami Celebrations. View all bundles. Cokolwiek. Nie wiem. Dobra, no ja to zrobię w ten sposób. Jeżeli to nie jest najlepszy sposób, to przepraszam, ale mogę sobie no, w ten sposób to kupić. Klikam sobie confirm.
Dostaję 6 boosterów Celebration, no i zobaczymy, czy to tak dobrze działa, jak myślałem. Ile kredytów dostanę? Dostałem 350 kredytów za zakup, no i w ten sposób w ogóle wygląda otwieranie paczek, tak? Miałem 4 Reshiramy, więc dostałem 100 pyłu, czy też 100 kredytów. Widzicie, za Lugię 100 kredytów. No Pikachu akurat czwarty, nie? No i tak to wygląda. Możecie sobie pojedynczo te boostery otwierać, możecie otwierać sobie wszystkie. Okej, Donphan. Surfing Pikachu, fajnie. No i jak sobie kliknę Collect All, no to zobaczymy, co tak naprawdę dostałem. No i dostałem 1675 pyłu z tego. Tutaj macie też pokazane rzeczy, które wam zostały od razu spyłowane, tak? Zostały zmienione na te kredyty. No i tych kredytów trochę się już nazbierało. Jak sobie na przykład teraz zerkniecie, ile kosztuje wytworzenie jakiejś karty. No powiedzmy, chcę sobie stworzyć Aerodactyla V-Star, tak? No to nie mam go. Jak się tworzy karty? O, no stworzenie Aerodactyla V-Star to jest na przykład 1000 kredytów, nie? Więc bez problemu mogę sobie go zrobić, bez problemu mogę sobie stworzyć taką kartę. Tego pyłu trochę nazbierałem. Nie wiem, skąd mam aż tyle, ale okej. Dobra, otworzę sobie jeszcze raz. Nawet mamy drop rate'y, proszę bardzo. Jak sobie klikniecie w to, to się strona otwiera. Kurde, klasa. Dobra, otworzę sobie jeszcze raz te boostery i zobaczymy. No tych kredytów, tych kryształów mam na trochę tych bundli, więc trochę tego pootwieram. Mówię, im więcej kart Celebrations uda wam się wytradować na ptcgo, tym lepiej. Do maksymalnie do 4. No i zobaczcie, z tych 6 boosterów już dostałem 2200 kredytów, więc w sumie 2 Aerodactyly V-Star mógłbym sobie zrobić. Więc jeżeli to ogarniecie w odpowiedni sposób, to naprawdę tego pyłu możecie mieć mnóstwo i wykorzystać go potem po prostu do tworzenia kart. Podobno opłaca się też kupować Premium Passa, bo daje to spoko nagrody, bo macie tutaj na przykład cały deck z Eternatusem, powiedzmy, nie? Za tier 0. No i Premium Pass kosztuje 600 kryształów, więc no tak naprawdę za to, że przynosicie 125 boosterów, macie tych Premium Passów naprawdę, naprawdę dużo. Tylko ten się kończy za 6 godzin, więc chyba nie ma sensu, żebym go teraz kupował. A wiecie co, otworzę sobie jeszcze raz tutaj, kurde, jednak nałóg silniejszy, wiecie? Nałóg silniejszy. Wiem, że mogę to wykorzystać inaczej, ale nałóg silniejszy. No i otwieramy, no te karty sobie trafiłem, 2300 kredytów tym razem. Ja na to będę mówił pył najprawdopodobniej. Tak? No i zobaczcie, trafiłem 4 dialgi, na przykład 4 Reshiramy, więc spoko. No tego akurat nie miałem, nie? Ale wiecie, fajnie, nie? 26 na 24? To jest ilość kart, które mam z tego setu? Najprawdopodobniej. No nic, tak wygląda Pokemon TCG Live. Trzeba będzie trochę tutaj pograć, potestować. Są też rankedy, które mają jakieś tam ciekawe nagrody podobno. Trzeba będzie te deki tutaj też potworzyć, bo oczywiście deki... Czemu to tu jest? Oczywiście deki nie przeszły, będę musiał wszystko robić na nowo, albo sobie jakoś je importować, eksportować, cokolwiek. Mam deki, które nie działają, a nawet nie mogę ich usunąć.
Bo mi gra nie pozwala, bo to jest mój aktywny deck. Nie wiem od kiedy. No nic, mam nadzieję, że ten materiał wam się do czegoś przyda. Jeżeli tak, zostawcie like, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału po więcej materiałów z Pokemonów, może z Pokemon TCG Live, może z Pokemon TCG jakiegoś table topica niedługo będę starał się nagrać i wrzucić. Zapraszam do subskrybowania, dzwoneczkowania tego kanału, bo wtedy będziecie dostawać powiadomienia i możecie też wbić na moje live na Twitchu, link znajduje się oczywiście w opisie. Tam sobie ogrywam różne gierki, także zapraszam serdecznie i życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, pa pa.